Ten ostro daje. Jesteśmy teraz na y, Ice Skate Rink. I Augustyn próbuje swoich sił na y, łyżwach. Zaraz go nagram. Chciał, chciał ostro iść, ale teraz trochę wymięka. Próbuję go zlokalizować, ale nie widzę go. O. Okej, jest. Ra, tutaj. Augustyn! <laughs> Jak tam? Ale gdzie ty schodzisz? Musisz jechać.
I hear. It's fun.
It's fun. To Augustyn musisz się odpychać. To nie chodź tak jak na nogach, tylko to musisz takie robić ruchy posuwiste. Biedne dzieci, niektóre nie widziały w ogóle śniegu w życiu. Tutaj to w ogóle nie jest śnieg, to jest takie z takiego tworzywa sztucznego, które jest bardzo śliskie. Tam nie wiem, czy widzicie, ale w fioletowej bluzie tam trochę dalej po lewej stronie jest taki starszy chłopak. Też po raz pierwszy chyba na lodzie jest. Ale się powstrzyma.
Który kolor, bo nie słyszałem. O, green, so...
No, he said orange, but I'm green.
Ja najgorsze jest to, że sprawdzałem teraz temperaturę. Jest jedenaście stopni na plusie, jedenaście Celsjusza. A wydaje się, jakby było, nie wiem, niewiele, nie wiem, dwa stopnie. Strasznie zimno jest. Przynajmniej takie odczucie. Nie wiem, może ten sztuczny, to sztuczne lodowisko robi swoje. Może to jest wina? Ale jest... Och. Jednak na Florydę to zimno, tak czy inaczej. Teraz wam nagram starówkę. To jest florydzka starówka. Mamy teraz dziesiątą dziesięć wieczorem, czyli dwudziestą drugą dziesięć. Teraz jesteś szatan już. Taki jesteś dobry. Co, chcesz spróbować bez tego, bez trzymania? Chcesz zaryzykować? <laughs> Jak za bardzo myślisz o tym, że się przewrócisz, to się w końcu przewrócisz.
I didn't say anything more to stay on.
To wina bez trzymania. Zaraz się wypieprzy.
It was so fun.
A co, już nie chciałaś jeździć?
No, Mommy.
Mama cię wołała? Co tego wołałaś? Why? No to byłoby na tyle przygoda zimowa na Florydzie. Może jeszcze uda mi się pokazać parę domów e, przystrojonych fajnie na święta. Niektóre, niektórzy ludzie ekstremalnie podchodzą do tego tematu. Coś mam tutaj. Okej.
Um, I want.
Snickerdoodle była dobra.
I, I want the mint. I want the mint.
Peppermint?
Yeah.
Peppermint hot chocolate?
Oh, that one good, Daddy?
Oh.
I want the back.
Okej, ja zamówię.
What?
Czekamy teraz na gorącą czekoladę. Nie wiem, już powinno być ready cztery minuty temu. Ale wszyscy chcą coś ciepłego.
Check my YouTube channel out, Amazing World of Augustine, if you speak English and if you understand. <laughs> I went ice skating. No, my secret. Um, I'm waiting for my good, good,
Na co czekasz? Co będziesz pił, Augustyn?
um, mint, peppermint, cafe style.
Hot chocolate, tak?
Yeah. I have a hat. I have a hat. I have a wonderful. Daddy, could we bring use this?
Przede mną idzie chłop z kobietą. Chłop ma rękawice na rękach. Crazy. dziesięć stopni na plusie. Wyrwali się tak do przodu.
I, I, I don't. I just want to.
Augustyn, widzisz tą panią i tego pana? Ten pan ma rękawice na rękach. Zima.
You need that for ice, actually.
A wiesz, że ta pani grała w Pokemony?
Huh?
No ta co idzie z tym chłopem.
Well, Pokemon is famous, Daddy. Pokemon Go.
Sajdaka łapała.
Are you sure to catch that?
Marta, ale muszę ci powiedzieć, że to mi nie smakuje. Mm-mm.
Mm-hmm.
No, it's okay.
Bo to wiesz, co jest to tak jak właśnie jak mówisz, kurczę, jak biała czekolada w płynie. Jednak taka ciepła czekolada to kurczę musi być normalna czekolada, nie biała.
Mama, does yours taste like gingerbread? Um,
Jak wiesz, masz jakieś latte i, i to jest jakaś white chocolate latte i to jest co innego. Lepiej Augustyn śpiewaj Christmas time.
Christmas time!